Kochani, wiecie, co najbardziej boli? Po tym, że przez parę lat byłam po prostu weganką. Teraz, kiedy zaczęłam, w ogóle chciałam wprowadzić jak najwięcej produktów pochodzenia zwierzęcego, szczególnie takich tłustych, to wiecie co, mój organizm w ogóle sobie z tym kompletnie nie radził. Ale już pomińmy kwestię tego, że rzeczywiście nauczeni byliśmy od małego, że tłuszcz jest niedobry, szczególnie tłuste rzeczy, takie naturalne, szczególnie z pochodzenia zwierzęcego są strasznie niedobre. Zapomnijmy o tym. Niektórzy mówią, że po prostu mają niezdolność do przyswajania tłuszczu. I to może, no i zgodzę się z tym, bo rzeczywiście nasz organizm super cudownie się przyzwyczaja do pewnych rzeczy, czyli jeśli nie dostarczasz tłuszczów, no to organizm nie będzie miał enzymów, żeby te tłuszcze trawić, rozumiem. Ale trzeba po prostu czasami to stopniowo zacząć wprowadzać i wszystko się super rozkręci.